Cześć, tu Wrumer, witam w kolejnym odcinku w serii, gdzie wbijamy 1000 level. Pojawia się kolejny odcinek, czyli wbiliśmy kolejne 50 leveli, a to oznacza, że osiągnęliśmy już 100 level. Z góry chciałem przeprosić, że ten odcinek pojawia się tak późno, niestety nie miałem czasu na jego zmontowanie. Teraz mam, za to się zabieram. Zaraz zobaczycie moje awanse. Dziękuję wszystkim, którzy byli na live'ie, którzy mi towarzyszyli, wspierali, rozmawiali ze mną, bo wiadomo, jak to na początku kanału. Ciężko podczas live'a znaleźć jest kogoś, kto będzie rozmawiał, ale takie osoby były i za to Wam bardzo dziękuję. Oczywiście na koniec filmu będzie małe podsumowanie tych 50 leveli i zapraszam do oglądania.
Oh, hit the gas one more time, and I'll break you. Hit the gas one more time, and I'll break you. I can't always look up. Can't always hit the gas one more time, and I'll break you. When you hit the gas one more time, I'll break you. Hit the gas one more time, and I'll break you. Hit the gas one more time, and I'll break you. Hit the gas one more time, and I'll break you. Hit the gas one more time, and I'll break you.
Hit the gas one more time, then I break it up. Hit the gas one more time, then I break it up.
Come back to me. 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 Come back. Come back to me. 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 Come back to me.
Teraz podsumowując wszystko, jeśli chodzi o samo wbicie setnego levela, nie było aż tak ciężko. Mieliśmy dwa eventy, które dawały nam więcej doświadczenia. Był to event The Piece of Cake, gdzie przez tydzień zdobywaliśmy 50% więcej doświadczenia oraz event, gdzie zdobywaliśmy dwa razy więcej doświadczenia oraz dwa razy szybciej wbijaliśmy skille. Teraz chciałem się zwrócić do jednej osoby, która czekała dosyć na ten odcinek, ponieważ miała w sumie dosyć duży udział w tym. Kamilu, mówię do ciebie. Tak, Kamil jest osobą, która towarzyszy mi już dosyć długo, no, przez całe te 50 leveli, no, wbijał ze mną, chodziliśmy razem expić, team hunty i tak dalej. Także bardzo ci dziękuję za pomoc. Bardzo dużo mi pomagasz w ten sposób. Ale z Kamilem zrobiliśmy jeszcze jedną ciekawą rzecz w tym odcinku, chociaż Kamil nie dotrwał do końca, ale ja zrobiłem to. Był to quest. Quest zwie się The Grave Digger of Drefia Quest na zdobycie przedmiotu Nail Case, który służy do oswojenia potwora Grave Digger na wierzchowca. Jest to mój ulubiony wierzchowiec, ja musiałem zrobić tego questa prędzej czy później, ale zrobiliśmy go na tym levelu, który widzicie teraz.
Dobra, mamy to! Mamy! Mamy to w końcu! Może nie najtrudniejszy. Zobaczcie, co dostaliśmy. Nail case. Jezu. Idziemy oswoić naszego zwierzaka. A gdzie jest nasza Rąsia? Jest nasza Rąsia. O Jezu. Czy ja już mam? Jest! Ho, ho! Pyk, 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 pyk. Kurwa, 4 godziny. 4 godziny, no. Quest nie jest trudny, aczkolwiek długi. Robi się go 4 godziny, no nie, znaczy akurat mi tyle wyszło teraz. Poprzednim razem jak go robiłem, też mi tyle wyszło. Między 3 a 4 godziny, jakoś tak. W każdym razie, żeby go zrobić, tam nie trzeba mieć wielce levela czy coś. Myślę, że Knight na tym między 70 a 80 levelem, myślę, że powinien tam to bez problemu zrobić. I to będzie już na tyle w tym odcinku. Widzimy się za kolejne 50 leveli, czyli teraz już na 150 levelu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zalajkujcie, zasubskrybujcie. Widzimy się już niedługo. Całkiem niedługo, bo levela już mi nie dużo zostało. Aktualnie mam 128 z tego, co się orientuję na moment, kiedy to nagrywam. Zapraszam również na moje live'y, które odbywają się co weekend. Nieraz również i w tygodniu, ale to już musicie sami wyczuć, bo to jest niestety trudne do wytłumaczenia, kiedy w tygodniu będzie live, a kiedy go nie będzie. Ale też i są. A teraz się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!